Mną wesoła ekipa, bo jest dzisiaj ze mną Artur.
Siema.
Witamy po, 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 po powrocie z wyjazdu. Jest z nami Rafał
Hej.
i jest z nami Miro.
Siema!
Gdzie lecimy, hopy?
Ja bym poleciał tam.
No to ja lecę z tobą. Na porcik. Nie.
No dobrze, to
Ale mi przycięło znowu, halo. Co to tak przycina?
No.
Ej, no autentycznie, nie podobają mi się te przycinki.
Oj, oj.
No, tak reaguję. Dymy, ludzi trochę.
No właśnie mi też i bardzo mi się to, mi się to nie podobają.
No to, to może być słabe, bo lecimy sami, okaże się, że nie świecił tego lądu ode mnie. Albo że nie trafisz...
Dobra, ja wylądowałem i nikogo u siebie nie widzę i nie słyszę, także... Który tam kontrakt od razu złapał?
O, gorzej by było.
Ja go wziąłem.
Dobra.
Gorzej by było, jakbyśmy mieli śliczną headshota, to że zamiast go trafić, to w ogóle chybimy i on nas zabije.
No ja tak miałem w tej wcześniejszej gierce trochę, także... Dobra, trafiłem nalot precyzyjny, także... Broni nie mam, ale, ale nalot się trafił.
Ja mam skrzynię zaopatrzenia.
O! To ty weź tę skrzynkę.
Nie mam się.
Który z was na czwórce był? Czy jest?
Ja jestem na czwórce ciągle.
Okej.
Te dwa jeszcze są nie, nie ruszane, ale mogą być ruszone pewnie.
Nie no, ja to na razie w drugą stronę poleciałem, także... Ej, ja mam w razie co to tutaj helkę, to tak... Może by ewentualnie po pofruwał.
O nie. Jesteśmy zgubieni.
Ja polecę do tej skrzynki ostatniej.
No okej. A, nie mogę zlecenia wziąć, bo jeszcze tamto trwa.
Chyba że ktoś nie ma nic do strzelania. No właśnie lecę do niego. Chyba że nikt nie ma, że ktoś nie ma coś do strzelania, więc...
Jak tu do mnie, w moim kierunku, jak się przy, przesuniecie, to sobie weźmiemy w bezpiecznym miejscu zrzut przy helce, także można iść w moim kierunku. Tam Rafał może... Tam Rafi jest najdalej? Ta, Rafi jest najdalej. Tak. Aby...
Strzelby z jakąś wybuchową amunicją.
A jakiego by pojazda sobie przygarnął, to można tutaj sklep ogarnąć, chyba że tam gdzieś też jest. No jest, ale to już w gorszym takim miejscu moim zdaniem.
Mhm. A.
Co, chłopie? Się stanęło? Oj tak, Miro, masz rację.
<laughs>
Zdecydowanie.
No tu byłem już przecież.
Dobra, yy, który tam ma najwięcej kasy? Miro, ty masz dużo.
Chwilę zaczekaj jeszcze ten, zrobimy to i przekierujemy do ciebie.
Znaczy ja już do was przylazłem, no już mi się tak nudziło tam samemu siedzieć, że stwierdziłem, przyjdę, popytam jak zdrowie, jak rodzina, jak lokalna społeczność.
Aha, dobra.
Proszę bardzo, skrzynia z zaopatrzeniem. No to chyba ta Rafała twojej nie wziął.
Ja moją wziąłem. No i ja nie mam R P G.
No ja też nie widziałem, jeśli mam być szczery, także nie pomogę.
Ale za to mam ciężarówkę.
Super.
Uj.
Dobra, to do tego sklepu się kierujmy. Weźmy sobie helkę i latajmy helką.
Nie pamiętam kiedy, ale ostatnio to nie, niezbyt nam wyszło.
No bo latałeś tak jak nie trzeba było.
Te. Na pewno kwestia latania i nienaprowadzanych rakiet.
Pewnie promile miał na sobie.
No a co ty myślisz?
A pewnie promile było i dlatego się rakiety daje na wytłumaczenie.
Żeby, żeby cię ktoś nie musiał zaraz tłumaczyć, albo mnie, żeby prawnik nie musiał tłumaczyć za, za zabójstwo z, ze szczególnym okrucieństwem.
Czyjego?
No już ty dobrze wiesz, kogo ja bym tutaj...
A co, a coś ty mi sugeruje, że kogoś zabił? Hmm?
No, ja, widać, że mnie nie słuchasz dobrze. Dobra, dawajcie, dawajcie tam, w, tam za mną i za Mirem.
Rzeź.
Arturo, ty też dawaj tutaj.
Ja mam nadzieję, że ktoś mi kupi samoreanimację no. i ten, i maskę. No nie, bo ja zrzut wezmę.
Tak, jak on, on kupuje zrzut, no to ty masz ponad...
To może ja kupię rzut.
No on już jest tuż obok, to niech ten zrzut tu wyląduje. Daj go.
A co, że ja gorszy rzut kupię? O, w ogóle mamy zlecenie.
Tak.
Ja to sobie podbiegnę po to zlecenie.
Gdzie ty to rzuciłeś, żeby mi to na łeb nie zleciało, bo kiedyś Rafała tym zabiliśmy. W sensie sam się zabił bardziej, tak to ujmę.
<laughs>
A to moja wina, że tak krzywo rzuciłeś tego granata.
Tak, bo każdy kazał ci tam pod tym stać, żebyś to na łeb przyjął. To nie piłka, żeby na łeb przyjmować. Dobra, Miro, co ty tam potrzebowałeś?
Reanimacja i zrzut. Nie zrzut, tylko ten.
A nie mogę zestawu. Yy, czekaj, bo ja tobie nie mogę kupić, bo ja mam pięć tysięcy. To daj, daj coś jeszcze. To ci kupię maskę. Kupię sobie i tobie maskę. A
Miro, daj duszę jemu.
już ci kupuję maskę. Proszę bardzo. Dobra, ja mam zestaw i maskę. Artur ci może kupi ten. Albo Rafał ci kupią.
Dawaj, Żydzie, dawaj.
Czekaj, co wziąć?
Samoreanimację moją. O, Rafałowi już nie starczy.
M P siedem czy...
Co on, co on kupił, że tyle pieniędzy?
Szybko.
A, a co, wy urząd skarbowy?
Boże, nie zadawaj głupich pytań, tylko...
Dobra, dawajcie. Dawajcie szybko i spadamy stąd helikopterem.
Kup, kup, dajcie Mirkowi kasę, jak wam zostanie, żeby też miał tą samą reanimację. Rafał, ty masz trzy tysiące, po co ci to? Chodź tu.
No, żeby tutaj podlecieć.
No tak, no po to ci pieniądze. O, Miro, weź sobie tą, tą.
Całą torbę mi wrzucił. Dziękuję.
Niechcący, więc możesz mi trochę oddać. To ja sobie kupię jakiegoś B S P może.
Ja mam nalot pre, ja mam, ja mam nalot precyzyjny.
Masz, no i łaska.
Dobra.
Nalot pre... No. Dobra, dwa trzysta jakieś leżało, nikt nie wziął.
Zapraszamy na Air Express Rafix do nieba.
O Boże, no właśnie, do...
Ej, weź... Yy, wyrzucisz mnie przy tym zrzucie jeszcze na, na szybkości?
Co?
E, jasne, że nie.
To, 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 to wyskocz po prostu, Miruś.
O, ale mi zlagowało.
No mi też.
O Boż.
A masz, Miro. Trafisz. Jak się nie utopisz, bo ja nie wiem, czy możesz tu pływać.
Wyląduj gdzieś o, obok na ulicy.
Dobra, nie ma sensu, bo ten, bo zaraz mnie ta strefa zabije. Chodźmy stąd.
No przecież zdążysz, no chłopie.
No. Ja się boję o to, że mnie zabije ta, w którą nie wszedłem. W sensie te, te czerwone paseczki.
Aha.
A nie...
No, niby Artur sobie wziął.
Spokojnie, ja, ja, ja mogę wziąć normalnie.
Ja nie ryzykuję, bo...
Nie wiem, spróbuj.
Dobra, chodź, leć stąd. Mam dobrą broń, dam sobie radę.
Na wieżowiec?
No na wieżowcu nas nie ściągną, ale mogą nam wpaść tu. Ale jeśli chcemy...
Dobra, dawajcie tutaj, chodź. Chodź na ten wieżowiec.
Jeśli chcemy... Jeśli chcemy przetrwać, to tak. Łapta.
Tak, słabo to wyczułem.
Macie tak i tyle, no niestety.
Nie wiem. Tak jak się patrzy, to jakoś nie widać, żeby specjalnie ktoś latał gdzieś pod nami.
Yy, Ja to bym
Jest helka jedna.
był ciekawy, jak będzie następna strefa wyglądać.
Na trzysta cztery. Macie tam helkę.
Hubert? To,
Co? Jeszcze raz.
to tutaj po zlecenie.
Ja bym prędzej, jeśli już masz po jakieś lecieć, to po to, żeby widzieć, gdzie są typy, albo gdzie, albo po flagę.
To po flagę.
Czekaj, gdzie tu jest flaga najbliższa?
No to...
Najbliższa? Chyba właśnie tu.
A to już chyba lepiej tutaj podejdę.
Nie, we, y, kurde, weź podejdź pod flagę. Flaga się bardziej przyda.
To prawda.
Tylko czy on da radę sam to zrobić na czwórkach? Cholera. Boję się, że może mieć problem.
Chłopie, ja jestem jak Rambo. Kto nie ze złości, to w lesie go zabije.
Dobra, to niech ryzykuje. <laughs> Jak tak mówi.
Reszta.
Okej.
Jeśli chce się podjąć tego wyzwania, to
No najwyżej masz jeszcze gułag, no to, cię, to się wyciągniesz.
A co?
Plus my mamy pieniądze. Mało, bo mało, ale mamy.
Tylko jest chyba mały problem, Mayday. Że chyba nie dostanę się tak od razu. Chyba że jest drabina.
To musisz... E, tu może nie być drabiny. Obawiam się, że musisz wejść na tego klocka.
ewentualnie masz drugą.
A drugą flagę tak, masz tam. I ona jest na ziemi.
Już ty...
No to rap.
To już wolę lepiej się na dach niż obok stadionu.
O, po wczoraj obok stadionu się źle kojarzy, fakt.
I oni z trybą schodzą. I bole. Nie no, masz rację, Rafał. Nie ma co z kibolami zadzierać.
Jeszcze raz? Co, co, co?
Nie ma co z kibolami zadzierać, nie?
O.
No, otóż to, otóż to. A, i typy tam są. Bez kitu. Wylądowali. Hmm. I to tą helką, czyli oni tak lecieli naokoło z tego trzysta cztery czy ileś tam. No, strzał kasetowy to brzmi dobrze. Pomogę ci.
No oni są na tym krańcu jak coś. Możesz tu walnąć.
Tak, właśnie to zrobiłem. Mój właśnie nalot tam... O, proszę bardzo. Kurde. Przecież celowałem w ten róg. Strzelajmy do... Nie strzelajmy do nich.
Mam tak, e, dwa razy amunicję po osiem do karabinu snajperskiego, dwie tarcze antybalistyczne, Odyna, termita i apteczkę.
Debilem. Strzelamy do nich.
Dobra, chowamy się. Zostawcie ich w spokoju. Zaraz i tak będą stamtąd spadać.
E, może spróbujmy się przenieść na ten budynek.
Który?
Który?
Kurczę. Na ten. Albo na ten następny. Bo one będą prędzej w strefie.
Na hospital?
No ktoś, ale ty w ogóle tam jest ktoś.
Nie.
Na tym budynku.
Gdzie ktoś jest?
Yy, na tym co zaznaczyłeś.
No, jest, jest. I też widziałem.
Na tym dalszym. Aha, a też widzę teraz w tej chwili. Kurde, już nie mam tych ostrzałów kasetowych i tak dalej. Bo tak to byśmy ich tam przegonili stamtąd. A, a te goście w helce tam są.
Jak coś to macie tutaj kamizelkę i amunicję.
No ja mam tego akurat, mam na pęczki. Rafi, ty do nas nie podbijaj, bo ty jesteś, kurde, na tej, obserwowany.
Hmm?
Nie, żartowałem. Żartowałem.
Miro save my eyes.
Nie, nie obrażajcie się na mnie.
Dobra, to lecimy gdzieś na następny, na inny budynek.
Szczerze, no to...
Ale jak Rafon wsiadł do helikoptera, to ja z nim nie lecę.
A zobaczcie ten, a zobaczcie ten budynek, ten pierwszy.
Mam podlecieć?
Dobry. No to co zobaczyłeś?
Dobra, niech Rafał leci sam, jak go zestrzelą, to go zestrzelą.
Na dachu ko- nikogo nie widzę nawet, bo nikt do mnie nawet nie pruje. To chyba czysto.
Bo się schowali.
To weź flagę następną zrób. O, zobacz, tam masz taką ładną.
To chyba się zebrali. No bo latają tak trochę.
Ci ze stadionu polecieli tam na czerwony dach. Ten, co jest naprzeciwko, na trzysta czterdzieści trzy, bo widziałem, jak tam lądowali, czy, czy gość tam wyskoczył i go widziałem. A my się przenosimy, czy się nie przenosimy?
No trzeba będzie się przenosić, nie?
No to ja bym leciał, chodźcie, wsiadajcie.
Gdzie? Poczekaj, kto, kto steruje?
Tak, najlepiej zrób to teraz, jak nikt nas nie celuje.
Dobra, typy na białym latają, tak, a ty ląduj tutaj.
Tutaj? Dobra, jestem jak twego, śmigacz, wszędzie wyląduję.
No ja nie będę tego kwestionować.
O, o.
Goście walą stamtąd.
Oprócz tego zbieram.
Ty, nie rysuj mi auta.
Oni ci to rozwalą, więc dobrze to tak... Z... A ty się będziesz z nimi strzelał, Rafał? Przepraszam bardzo.
A gdzie wy jesteście?
No ja to jestem w bezpiecznym miejscu.
Jestem w takim miejscu, w którym...
Ile tu jest wejść, ustalmy? Dwa?
Dwa chyba.
Dwa.
To czekajcie.
Jest tutaj dwa i winda.
No to robimy tak.
Gdzie, gdzie ty jesteś, Miro?
O dwie osoby.
Obok ciebie.
No
Nie,
O, czekajcie, bo tu...
to...
obok Artura.
A, bo tu dołem da się przejść. Ej, tak? Dobrze mówię?
Tak, jeszcze jest winda i tutaj masz schody na dół. Windę i chyba tam też są schody na dół.
Mhm.
Dobra, Miro, to to jest stoi obok mnie i pilnuj drzwi.
A nie, tutaj nie.
Czekaj, bo już poszedłem.
No to we dwóch się ustawimy.
Są, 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 trzy, są trzy drogi wejścia.
Nie, dwa, bo tam nie ma schodów w dół, tylko tutaj i ta winda.
No to tu się trzeba obstawić. Jeden na górze i trzech niżej. Albo dwóch tu, dwóch tu.
To chodźcie. Dwóch tu, dwóch tu. Niech ktoś zostanie ze mną i pilnuje schodów, bo ja mam snajperkę i pilnuję tych gości jest.
Szkoda, że nikt z was nie ma Claymora, to byśmy dali pod tą windę.
Ja mam.
No to daj.
Gdzie?
No tu. Ty chyba masz dwa?
Pod windę daj.
Powaliłem gościa z tego budynku obok, ale no, podniosą się.
No tak. Wiesz, tak na te linii.
I co, i tylko winda?
No, schody tam są zajęte.
No popatrz, no tu mam, tu mam, tu mam schody, nie? No to ich przypilnuję raczej.
I jedne schody są?
Tak. No Rafał mówi, że jedne, no. Jak ktoś przypilnuje tych schodów, przypilnuj tych schodów, Rafi.
No tam?
Ktoś jest na czterdzieści metrów, bo mnie pokazało na radarze, więc może ktoś chcieć wbić. O, pod nami, pod nami są.
Tak.
Też macie ten, ten, nie?
Dobra, to jak obstawicie schody, to winda jest obstawiona.
No poszli, przeszli dalej.
No, śmieszne to, że my jesteśmy prawie w centrum tego, strefy.
Najgorzej będzie, jak ta strefa się będzie zamykała na tych gościach obok.
No to wbijemy helikopterem i...
No to będzie średnie.
No, mam wrażenie, że wtedy mogą nas ściągnąć.
No w sumie...
Czekaj.
Tak, też tak myślę.
Zawsze jeden może...
Tu jest kontrakt na dole, tak? Na dole jest, no na dole jest niestety. Ty pilnuj tych claymorów tutaj, nie, Miruś?
Mhm.
My z Rafim mamy schody. Chyba żebym poleciał na dół szybko.
Nie, no niech ktoś tutaj do mnie dojdzie, no. Bo...
No, Miruś windę obstawi i poleci do ciebie. Tylko claymory ustawia.
Mhm.
Najlepiej dwa, bo dwa powalają.
No dwa są. Dwa są, dwa.
Zobacz, Rafi, czy są dobrze, bo ty jesteś raczej specem od materiałów wybuchowych.
Hmm. Krzywo, ale niby mogą być.
Słuchaj, z linijką tego nie będę ustawiał.
No tam skaczą po tym dachu.
No skaczą, bo są w takim miejscu strefy, że to jest kozak, no chłopie, no.
Jakby nie skakali tak, to bym ich trafił. Chociaż...
Typ jest jedenaście metrów od nas.
E, trzydzieści pięć metrów na trzysta trzydzieści dziewięć.
Tak, są w naszym budynku.
No muszą dojść do strefy.
Są w naszym budynku.
Tak, są w naszym budynku, ale to są goście, którzy po prostu wcześniej poszli dalej, w drugą stronę.
Dobra, wiem gdzie są. Są w takim białym namiocie pod nami. Typy. Bo wystrzelili ten kontrakt, robią zwiat.
Ej, leci ten, Helka leci. Uważajcie, może lądować do nas będą.
Z tego co widziałem, to oni z niej wyskoczyli.
No właśnie.
Na lot.
Na lot.
Uważajcie, chodźcie, chowamy się. Chodź, Artur, chowaj się.
Do bud- na dół, na dół, na dół.
Tak, nas, na mnie wysłali na
Miro, chociaż weź... Chociaż bądź ze mną na dole, bo tak ciężko pilnować dwóch naraz.
Ja jestem na dole.
Wszyscy są na dole.
No i dobrze.
Ej, ten y, strefa się zamyka u nich, czy nie? W końcu.
Nie?
Nie, strefa się u nich nie zamyka.
Dobrze.
Nie zabierasz tych claymorów?
Ale już lecimy?
No to chyba wychodzi.
Chłopie, patrz. Jesteśmy na jednym z najwyższych budynków. Jak da radę, przelatujemy na ten budynek, na tą stronę, którą zaznaczyłem.
A jest problem. A, dobra.
Widzicie, o który mi chodzi?
Tak.
A ten jest... Tak, ten jest poza.
Zaznaczyłeś go, tak?
Tak, niebieskie oznaczenie.
Na dach?
Tak, na tą stronę dachu, bo moim zdaniem tutaj nikt nas wtedy nie ściągnie, bo nie będzie miał skąd. Chyba że stąd, ale to nie wiem kto. Ja bym leciał tu.
Niby... Niby tam, gdzie ty zaznaczasz, to czterdzieści metrów są typy jakieś.
No oni mogą być na dole w budynku. I oni są na dole w budynku. Skaczemy.
A, strefa idzie.
Dawajcie, dawajcie.
Dobra, ja będę na budynku idealnie. Tak jak sobie wycyrklowałem. No powiedzmy. Uwaga na tych typów z góry, bo nie widziałem, żeby lecieli. Także miejcie to na uwadze. Patrzcie, kurczę.
I oni są w strefie teraz, bo już mi się zgubiłem.
Nie, są poza, ale chyba będą skakać.
Oni się walą tu... Nie, oni się walą z jakimiś typami na dole, moim zdaniem. No to on, na pewno w ten duży budynek w strefie nie jest.
Dobrze.
E, panowie, strefa.
Lecą, lecą, lecą do nas, lecą.
Dobra, spokojnie. Powalono.
Leży.
Dobra, ej, drugiego gru...
Nie żyje.
Dobra, obiłem go troszkę.
Jest tam wylądował przy zrzucie.
Na dole chyba. Strefa.
Ty, co za te lamusy walą tam z dachu. Przeskakiwać! O nie, nie dałem rady przeskoczyć.
I jesteśmy teraz szeregi na dole.
Miro, do budynku!
Doj, wejdźmy do tego drugiego może.
Jest przejście chyba będzie.
Tak.
A.
Plecy są.
No to nie potrzebujemy akwizytorów.
Dobra, trzeba pilnować wszystkich wejść, bo jest...
Nie, zamknij drugi drzwi.
Dobra, ubity, ubity, ubity.
Dobra.
Przeładować, przeładować, spokojnie. Nasi są.
A my jesteśmy teraz ten.
Tutaj, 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 tutaj. Dobra, ja nie żyję. Jeden, jednego widziałem, ale ilu jest, to nie wiem.
Powalony.
Dobra, nie żyje.
Nara, też już nie żyje jeden.
No, za tobą wylądował. Dobrze, dobrze. Wrapka, wrapka, chłopy. O to chodzi. No to jak widzicie.
Fajna strefa, powiem wam.
Jak widzicie, dobra ekipa równa się dobre zwycięstwo. No po prostu. Po prostu, no. Cieszę się, że się udało. Jeśli o mnie chodzi, dzięki za oglądanie. Łapka coś mile widziane. Dzięki chłopaki. Do następnego. Siema.
Papa.
Siema.